Siemanko, w dzisiejszym odcinku zabieramy Was na wyjątkowy rejs łodzią półpodwodną Seawolf w Hurghadzie. To świetna atrakcja dla dzieci i dorosłych, komfortowa, klimatyzowana i wcale niedroga. Zobaczycie, jak wygląda wyprawa wokół raf koralowych, co można zobaczyć przez panoramiczne okna, a także jak wygląda snorkeling w Morzu Czerwonym. Na końcu, jak zawsze, podzielimy się naszą opinią, a także powiemy Wam, czy warto się wybrać na Seawolf. Gotowi? Mam nadzieję, że tak, więc płyniemy! Nasza wyprawa rozpoczęła się w marinie w Hurghadzie. To właśnie stąd wyruszamy w dwugodzinną morską podróż. Atmosfera jest wakacyjna, wszędzie dookoła cumują luksusowe jachty i łodzie turystyczne. I wyobraźcie sobie, na jednej z nich spotkaliśmy samego Kyliana Mbappé. No dobra, nie do końca to on, ale jego sobowtór, który naprawdę wyglądał jak piłkarz Realu Madryt. Powiem wam, że przez chwilę sami się zastanawialiśmy, czy to nie jest przypadkiem prawdziwy Mbappé, dorabiający sobie w Egipcie między meczami. A tak serio, taka wycieczka kosztuje od dwudziestu dwóch dolarów za osobę dorosłą, a dzieci do dwunastego roku życia płacą od jedenastu do piętnastu dolarów, w zależności oczywiście z kim rezerwujecie taką wycieczkę. Jak na dwie godziny przygody na morzu z oglądaniem raf i snorklingiem, cena jest naprawdę atrakcyjna.
A gdzie ty płyniesz? Gdzie ty płyniesz?
My górę będziemy, bo będziemy tacy i będziemy gonić Baby Shark.
Baby Shark będziesz oglądał?
Tak.
<laughs> Oby nie.
A tam nie ma.
Jak myślicie, czy uda nam się stanąć oko w oko z Baby Sharkiem? Sprawdźmy to, schodząc na dolny poziom naszej łodzi. To tutaj znajdują się ogromne panoramiczne szyby, dzięki którym możemy podziwiać życie podwodne z naprawdę bliska. Kolorowe ryby przepływają tuż obok, a całość wygląda jak żywe akwarium w naturalnym wydaniu. Szczerze mówiąc, kamera zupełnie nie oddaje tego, co mogliśmy zobaczyć na żywo. Kolory, ruch ryb i całe życie pod wodą robiły o wiele większe wrażenie niż na nagraniu. Dlatego naprawdę trzeba to wszystko zobaczyć na własne oczy. I trzeba przyznać, że Seawolf to świetna opcja, szczególnie dla dzieci oraz osób, które nie potrafią pływać, bo podwodny świat jest na wyciągnięcie ręki, bez konieczności zakładania maski i wskakiwania do wody.
Jaki tam zipek? Patrz.
No.
Widzisz ten szum? Delfinem się będziemy widzieć. Tato, teraz będziemy poszukać.
No to teraz czas przejść do kolejnego etapu naszej wycieczki – snorklingu. No i tu zaczyna się prawdziwa zabawa. Pływanie wśród kolorowych ryb nad rafą kolorową to zupełnie inne doświadczenie niż oglądanie wszystkiego przez szybę. Sprzęt, czyli maski, rurki i płetwy, wszystko jest dostępne na łodzi, więc wystarczy tylko wskoczyć do wody.
Ale fajnie było.
Fajnie. Po snorklingu wróciliśmy do mariny i możemy śmiało powiedzieć, że Seawolf to świetna atrakcja dla całej rodziny. Dwie godziny w morzu, rafy, ryby i snorkling za naprawdę rozsądną cenę. My osobiście polecamy. Dajcie znać w komentarzu, czy wy też wybieracie się na taką wycieczkę. No i jak zawsze, jeśli doceniacie naszą pracę, zostawcie lajka i suba, żeby nie przegapić kolejnych przygód. Do zobaczenia w kolejnym odcinku.